Produkcja roślinna to jest produkcja pod gołym niebem.
Paweł Amulewicz, witamy w Barwach Warmii i Mazur, audycji obecnej w kilku regionalnych stacjach radiowych i w telewizji Kopernik. W studiu Plusa i Kopernika Romuald Tański, wiceprezes Warmińsko-Mazurskiej Izby Rolniczej. Serdecznie witamy, panie prezesie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Były wybory, no i co ważne, chyba utrzymaliście zaufanie, bo zarówno prezes Heichel, jak i pan funkcję będziecie dalej pełnić. To cieszy, że samorząd rolników dalej widzi was na tych stanowiskach.
No chyba na zasadzie zaufania to się odbywa. Trzech w zarządzie pozostało. Delegat wybrany do Krajowej Rady Izb Rolniczej, który o reelekcję się ubiegał wiceprezesa Krajowej Rady, również nim został. Dwie osoby są nowe. Jedna z nich w zarządzie była już w poprzednich kadencjach, także sporo doświadczenia. Piąty jest nowy, ale też z Izbą w Radzie Powiatu był przewodniczącym, też do czynienia ma. No szlify, my przechodzimy z marszu i kontynuacji pewnych rzeczy, natomiast każda osoba, która po raz pierwszy wchodzi do zarządu, to się realizuje na różnych polach uchwały walnego zgromadzenia. No i nie tylko. My bez przystanku idziemy do przodu, natomiast tymi kolegami, którzy po raz pierwszy weszli, a doświadczenie mają z poprzednich kadencji, no nie ma większych problemów. W miarę to jest poukładane, robota rozdana i tempo po prostu.
Panie prezesie, jesień i zima to jest czas szczególnie trudny w roku dla rolnika, dla hodowcy z Warmii i Mazur?
Zima jest trudna dla hodowcy Warmii i Mazur, zwłaszcza ci, którzy bazują na przeżuwaczu. Tu jest potężna baza paszowa, pasz objętościowych potrzebna i jeżeli nakładają się susze, które cyklicznie, no są to problemy niesamowite. No, w tym roku różnie to bywa, w kukurydzach susza, w użytkach zielonych, chociaż nie szacowane, trochę tam w zbożach, gradobicie i tym podobnie, ale są regiony, gdzie rolnicy mają niedobór poważny. No, jeżeli nie ma tej paszy, a wszyscy pośrednicy na wojnach ludzie się bogacą, także ten niedostatek, nie ma litości, że ktoś nie ma, ma biedę, natomiast daje się taki towar byle jaki, a cena jest dwu-, trzykrotnie wyższa, a z jakością jest różnie. No, przerabialiśmy to w 2015 roku, że pod płaszczem sfoliowanej siano kiszonki różne rzeczy się znajdowały, pokrzywa i gałęziówka i tym podobnie. No.
Część to wykorzystuje. Jest problem następny w trzodzie. No ci w związku z tym ASF-em, którzy mają dużą produkcję, no niespokojnie śpią po prostu w każdej chwili. Jeżeli się pojawia ognisko, likwidacja stada i co dalej? No, na Warmii i Mazurach tych ognisk jest sporo. Już i przypadków również. Te strefy zostały przesunięte poza żółte w województwie, poza powiatem nowomiejskim, to też wszędzie. Jest problem z chłodniami, tym podobnie zasada taka, że i patrochy oddzielnie trzeba w punkcie, gdzie ta chłodnia ustawiona w tej strefie jest i tuszę dowieść, czekać na wyniki, także jeżeli nie ma zabezpieczonych tych kontenerów chłodniczych, to nie ma polowania. Ciśnienie jest bardzo duże. Zima jest również okresem takim na refleksję, przygotowanie się do wniosków, wyciągania wniosków, szkoleń różnego rodzaju, to na bieżąco są potrzebne w różnych tematach, żeby przygotować rolników, jak mają reagować, jak mają się przystosować, żeby konsekwencji karnych nie ponosić z tego tytułu. Także praktycznie w rolnictwie nie ma odpoczynku, panie redaktorze, a tam, gdzie jest produkcja zwierzęca, świątek i piątek, także nielimitowany czas pracy, nie ma, że boli, czy wesele, czy uroczystość rodzinna, czy inne <laughs> uroczystości.
Rolnik pracuje cały czas.
Rolnik pracuje.
Panie prezesie, na koniec, czego życzyć w takim razie panu, zarządowi, no i siłą rzeczy też rolnikom, którzy samorząd tworzą? Spokój to jest takie wasze marzenie?
Spokój to jest raz, poprawna koniunktura, niezłe rynki, no idealnych nigdy nie będzie, nikt astronomii nie żąda, ale to, co się robi, żeby dawało satysfakcję, to raz, a w sensie ekonomicznym, żeby dochód przynosiło, żeby było na reprodukcję rozszerzoną, bo inaczej, jeżeli no w każdym biznesie jest tak, że jeżeli się nie opłaca, to się likwiduje, ogłasza upadłość i nie ma innego wyboru. Natomiast w tym rolnictwie to przywiązanie do tej ziemi i tym podobnie, nawet w sytuacjach, kiedy nie powinno się wychodzić w pole, no, ta natura rolnicza chłopska jest tak ustawiona, <laughs> że czy się opłaca, czy nie opłaca, wychodzi, pracuje, natomiast spokoju to raz, dobrej koniunktury dwa, mniej kataklizmów żywiołowych typu susza, typu gradobicia, typu Deszcze nawalne, przymrozki, bo to załatwia produkcja roślinna, to jest produkcja pod gołym niebem, gdzie nigdy nie wiadomo, niezależnie od człowieka można wszystko zrobić, nie mieć do siebie pretensji, zainwestować i nic nie mieć z tego tytułu. I widmo bankructwa grozi.
Życzymy w takim razie, panie prezesie, stabilizacji. Nasza audycja do obejrzenia na www.kopernik.tv. Państwa i moim gościem był Romuald Tański, wiceprezes Warmińsko-Mazurskiej Izby Rolniczej. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.